Siema, siema, z tej strony silveroon, a to już czwarty z kolei odcinek z, z gry League of Legends. W dzisiejszym odcinku będzie ze mną miedziany pod nickiem Proteziak Rudy. Może...
Siemanko.
Witamy, witamy. Okej, w dzisiejszym meczu zagram sobie Dariusem, aczkolwiek był on na S-bot. S-bot. Yy, był on na liście postaci, którym pisaliście mi, żebym zagrał, a więc w dzisiejszym odcinku będzie Darius i będzie niszczycielska moc noksjańskiej gilotyny, tak. A Rudy? Jak to Rudy zagra sobie Teemo.
Kurwa.
<laughs> A tobie co?
Klawiatura mi siada.
Aha, okej. No dobrze. Musisz ogarnąć to jakoś. Spokojnie. On jest solo, więc... Dobra, to w naszym teamie będzie tak o. Akali, Darius, ja będę grać Dariusem, Garen. Garen wziął sam pancerz bez potów. Aha, okej. Okay. Yy, Teemo? Rudy, tak, Rudy Teemo. I Ezreal. Brand, oni się tam obijają. Wow, Brand już nie ma trochę P K, okej. Okay. W przeciwnym teamie Kata, Brand, Shen w dżungli, Nidalee, Olaf na solo przeciwko nam tutaj. No nie idź tam, bo padniesz. Uważaj. Olaf cię zniszczyłby tak bardzo szybko. Byś nie ogarnął nawet, co się dzieje. Ach, ten moc czterdzieści pięć A P. Wiem, jesteś dumny, prawda?
Mhm.
Runki. Co ty robisz? <laughs> O co chodzi? Co ty kminisz? Bo ja nie wiem. No, ej, gdzie ty leżysz? On już cię widzi. No weź, ogarnij.
To na mnie, jestem niewidzialny! <laughs>
<laughs> No to jest śmieszne, jak na przykład sobie stanie tutaj taki Teemo i podejdzie na przykład taki Olaf i ten Teemo nagle się staje już widzialny i tyle. I zaczyna go nawalać. On będzie stał pod wieżą. Ja nie umiem farmić tym Darkiem. Jakieś takie wkurzające autoataki ma. No chodź tutaj, Olaf. Chodź, zniszczę cię. Pa, bijemy go, bijemy! Dobra. Pff. Zostaw mnie. Nawet nie masz prawa mnie uderzyć. Dobra, on, on tutaj za wiele... Dobra. Ha, wow, ać. Dostałeś w ryj toporem.
I tak mi gówno robi.
No wiem. <laughs> Póki co tak. Wow, a ten Olaf jest słaby. Widać, że nie ogarnia Olafa. Wow, dostałem asystę za minionka. No, nie, nie czuję tych autoataków Darka, nie wiem czemu. Ogólnie rzadko im gram teraz, bo on jest taką strasznie wkurzającą postacią i nie lubię... Wow, a ci wypierdolił. No teraz to już cofnij. Choć, no bo ty nie masz potów, tylko poty na manę. No chodź tu, Olaf. Zapierdolę cię. Early jest moje, więc...
Ojeju! Boże, leję się z nim. Nie, R jest jego. Dobra, to ja nie chcę się tak bawić. Chyba że walnę takie szybkie... No nie!
No nie walnij firsta, co ty głupi jesteś?
Nie!
Oh my god!
Kurde. Fuck. Źle to zrobiłem, bo się zacząłem. Dobra, padł. Myślałem, że go w pierwszy uwalę. No trudno. Dobra. Nie płacz. Nie, nie będzie źle. Trzeba kupić jakieś wardy. Bo tak to będziemy padać. Kurde, nie pomyślałem trochę. Bo on ma ten swój speed attack. A jeszcze mnie wypierdolił z tego E, to już w ogóle, o Boże. True damage. Na niego to nawet nie ma co pancerza budować. Taki tam true damage pięćset i, czy tam ileś trzysta true damage'a w co cztery sekundy, dziękuję. No on będzie tak trochę bił w tym lejcie. Olaf. A może nie, nie puszuj, nie puszuj, cofnij, cofnij. Bo zaraz, no, zaraz coś przyjdzie, na przykład taki Shen, Shen na ganka i tyle będzie z tego. F P S-y mi spadły, wow, nie wiem czemu. Coś jest nie tak. Wow, mam czterdzieści F P S-ów. No, ale mnie wypierdolił z tego topora. Nie czuję autoataków Darka. Nie wiem.
Mam trzy farmy.
Wow, ja jedenaście, też nie lepiej. No chodź tutaj. Dobra, nie, ale ja tam wolę nie podchodzić. Wow, ale mu dużo zrobiłeś, to on ci więcej wypierdolił z tego Q, z topora.
Spokojnie, kurwa, spokojnie.
Dobra, będzie okej. Chyba. To mi się wydaje. Wow, ale to dobrze omijam. Okej, dobra, obiliśmy go trochę. No. Nie wkurzaj mnie nawet z tym. Denerwuje mnie on troszeczkę już. Możesz go po prostu harasować z autoataków, ja będę go dobijać. Zaraz będę miał szóste, więc ulti. Lubię to. W sumie na Darku to on no tylko się zabija z ulta. Bo on nie ma, on praktycznie... Wow! No, nie, może, nie, musi, nie możemy mu pozwalać last hitować. Wow, a mu wypierdoliłem. Ale jestem dobry. Jestem takim dobrym Dariusem. A ich tam mid. Dobra, jest okej, a bot? No tak sobie. Dobra, ogarniamy póki co. No dobra, bo jesteśmy solo, bo on jest solo. A tego Shena nie widać, on jest może A F K. W ogóle widziałeś go na mapie raz chociaż?
Nie.
No ja też właśnie. Nie wiem, o co chodzi.
No. Dobra, będziemy tak obrzucać tymi toporami, już many nie mam praktycznie. Chodź tutaj. Nie, dobra, na szóstym normalnie, ja tylko walnę takie przyciągnięcie Q W, ulti. Padasz, siadasz. Już nie żyjesz, Olaf. A ty możesz go obijać tam. O, dobra, może być. W sumie tam mamy taki, taki spoko burst, bo po prostu ty go oślepisz i on ci nie może z autoataków nawalać. Ocean. Uciekaj stąd! Nie, dobra, nie padniesz chyba. O Jezu.
Kurwa.
Ojeju. Dobra. Tyle było. Mogliśmy się wycofać, nie, nie musiałem tam wbijać w sumie.
No to wszystko przez klawiaturę.
<laughs> To wszystko przez klawiaturę. Wow. Nie, dobra. Raz padłeś. Jest okej. Okay. Może być gorzej. Mm, ja tam nie chcę podchodzić do niego teraz.
Omega Luka Dys.
Co tam się dzieje? Ta Akali. Bije się. Nie, dobrze, zburstuj go! Ulti! Kurde. Jeszcze tylko taki jeden ładunek na ulcie, to ona by go tam zgarnęła. Aby nie wiedział, co się dzieje. Co się kurde dzieje? Pompa ma być. Chodź tutaj, chodź. Zaraz przyjdziemy, walimy taką pułapkę na tego Olafa. To będzie takie kuc. Wow, mam ulti. Oh yeah, teraz będzie koks. Moje miniony. Ach, ta słaba farma. Nie, w sumie nie taka słaba na dwóch, to nie taka słaba na topie. Gdzie on jest? Dobra, przyszedł. Uważaj, będzie nas opieprzać cały czas tymi toporami. Co on tam kupił? Eee, Philosopher's Stone'a. No w sumie trochę mądrze. Przyda mu się.
Sojusznik pokonany.
Wow, jeden na jeden to on będzie mnie rozpieprzył. Nie lubię grać Darkiem, ale dobra. Ale sobie nim zagram tak, żeby było fun. For fun. No. A mnie wypieprzył. Dobra, nie mam ulti, nie będę tam się pchał. Nie mam many, dobra, ja wrócę. Cofnę. Mimo wszystko nie dali A P. Nie, budki, nie. Tutaj będą potrzebne. Chyba tak. Tak mi się wydaje, że to będą Merkurego dobre. Na nich, okej. Mam jeszcze jednego Walda jak coś, więc spoko. Kupię nawet drugiego, przyda się. Uważaj, nie podchodź tam. Nie pod... <laughs> Aha. Dobra, nie pokazuj mu się.
Bo on wie, że tam stoisz. Jak się poruszysz, to padniesz. Czekaj tam. Jak, przy, jak podejdę... O, S S top. Okej.
Nie piszę sesji, bo mi klawiatura siada.
No dobra. Ale to może wpaść zaraz. Choć w sumie on już wpadł, pisałem S S top, więc... No w sumie on wiele nie zrobi. Dobra. A i chodź tutaj. Przecież on idzie tu, chodź. Chodź tu, no chodź, przecież on idzie w krzakami. No zobacz. Chodź tu w krzaki. Tak jest. Dobra, siądziesz chyba.
Ja mogę siądę.
No, tak myślałem. Dobra, on ważne, że on też... Do... Chociaż w sumie jeden za jeden trochę nie opłacało się z solotopem. A ubije się w minionach.
Przy puszu. Ale Shen podejdzie na stówę.
No możliwe, ale postawiłem warda, więc będę wiedział jak coś. Dobra, odpuszowałem. Co się dzieje na tym idzie? Ojeju. Przegrywamy póki co. Dobra, trudno. Damy radę. Jakoś to ogarniemy. Oh. Dobra, pożeracz. Nie, chociaż w sumie jeszcze nie. Co ty robisz na tym? Aha, dobra, kupujesz itemki, tyle. Dawaj, chodź, rusz się. Eee, a jak tam bot, bo nie patrzyłem nawet, co tam się dzieje zbytnio.
Przegrywają raczej.
No tak. A farma? Wow. Akali ma mniej farmę ode mnie, chociaż ona jest na mnie.
A nie, przepierdalają.
Tak?
Znaczy no, S ma zero jeden, no nie?
No tak, to tak trochę. No i oni farmę jeszcze mają lepszą. Dobra.
I Kata ma.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie można się, nie, nie ten, nie można dać się wyfarmić tej kacie. Ogólnie nikomu nie można dać się farmić, bo S też strasznie dużo będzie robił, jak się wyfarmi i tyle. Wow, mądrze. Chodź, tu cały czas będziemy tak. On jak on będzie podchodził, to ten. To będziemy go niszczyć i tyle. Cofnął chyba.
Nie, jest tutaj.
Nie, jest tutaj. Trzeba go przyciągnę zaraz. Okej, jest dobrze. Chyba podwójnie masz, jesteś na głośnikach teraz?
Ta.
No właśnie, słychać, bo tak podwójnie wszystko słyszę. Okej, good job. Trochę słabo ulta, bo on... Co on w sumie zrobił, że ja ultem go nie zabiłem? Bo on powinien siąść na tego ulta. Nie wiem, co się tam stało. Dobra, już wracam. Już mam pożeracz. Będę ich slowował. Okej. Powinniśmy to jakoś ogarnąć. Póki co jest całkiem okej.
No miniony kasują, miniony!
Okay. <laughs> Co?
<coughs> Nie wiem, jak to jest możliwe. A bo ty nie umiesz farmić po prostu. A ta nasza wieża praktycznie nie jest ruszona. Nie, ona w ogóle nie jest ruszona. Aha, okej. W sumie mógłbyś tam... A, dobra, idziemy tam odpuszować. Tak do końca już. Później będziemy chodzić po line i pomagać po prostu. Ale w sumie tego topa też trzeba będzie pilnować. Uważaj, uważaj. Może on cię zapieprzy. Po co się tepnąłeś, lolu? Bez sensu. Ja już tu byłem. On by nic nie zrobił. Taki trochę niepotrzebny ten flash. Ale dobra, trudno. Ach, te grzyby, ja.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Co tam się dzieje? Wow, mit już jest przypuszowany, to jest okej całkiem. To my to teraz jest dla nas, tak okej. O, ta Akali. Dobrze. Ładnie. Zaczynam odrabiać powoli, bo mieliśmy lekką stratę. Wow, aby mnie wypierdolił toporem. Dobra. Jest okej, okej, jest całkiem. Trzeba pomyśleć go trochę i będzie git. A ten Brand, Brand, no trzeba do niego podejść. On jest strasznie papierowy. No chodź tu. Siądziesz. Siądziesz, Olafie, ja ci to mówię. Mam już ulta. Jakbym się uparł, to bym tam wbił w niego. Jakbym się uparł, to bym go tam przyciągnął. Chodź tu, Olaf. Dobra, cofnij, cofnij. Dobra, obiliśmy go. Jest okej. No tak jak będziemy go w końcu obijać, to on padnie i tyle, no. Właśnie teraz padłeś. Dziękuję. Wow, to było takie głupie, Olaf. A nie, w sumie nie muszę się cofać. Odpuszujemy. Nie, my to spuszujemy teraz. O, jest git, jest okej. Dobrze, good job. Brawo, o to chodziło właśnie, dobra. To teraz w sumie mogę meleta pierwszego składać, to będzie takie okej całkiem, to mi się wydaje. No defense.
Ja się cofam potem.
No dobra.
Albo najpierw grzyba.
Ja po pasach się cofnę, będzie okej. Myślę, że jak zbuduję młotek pierwszy, to będzie tak całkiem. Będę ślałować, będzie dobrze ogólnie. Dobra, jest spoko. Eee, dobra, to idę pomóc.
Ej.
Bo idę tam pomóc gdzie... O, tu Brand idzie.
Ja też idę na mida.
No tu Brand. Gdzie on tam gdzieś się podział, okej. Mhm, no on będzie szedł na tego mida. Idę tam. Nie, on zostaje na topie. Wow, serio?
No to klep, klep go! Tam są grzyba, chłopie. Wpadł w grzyba.
Tylko gdzie on teraz jest, bo ja go już tu nie widzę.
Akali idzie po Branda. Siądzie, kurwa, patrz, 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 będę miał asystę.
Ale nie, nie.
Zobaczył mnie.
Ale oni są... Ale oni są trze... Co ona zrobiła? Ale oni są w trzech. Ja tutaj nie ma coś nawet iść, bo...
Nas też, nas, nas też jest trzech.
Oni siedzą tu w krzakach?
No to dawaj, wbijamy tu.
Nie. W sumie jakbym przyciągnął, to było... No już, by po grze mieli.
Nie! Wow!
Nie toleruję tchórzostwa.
Kurczę, chciałem asystę chociaż. No Shen tutaj, okej.
Seryjny zabójca.
Dobra, wygrywamy póki co, jest dobrze.
Olaf chyba idzie.
Dobra, on nic tu nie zrobi sam.
Chodź, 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 chodź.
No, no, Akali do niego idzie.
Tam idź do drugiej strony.
Nie, czekaj, on idzie tu.
Cel jest jasny.
Chodź tu. Nie, dobra. Nie, on nie jest na tyle głupi, żeby tutaj podszedł. Dobra. O, tutaj jest. No chodź.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, jest okej. Zabijam go. No w sumie ten burst jest całkiem mocny. Bo już teraz, no, mam itemów trochę. pięć jeden jestem, więc... W sumie to jest, jest tak łatwa postać, więc ją...
Dominacja.
Tra... No, dobra. W sumie to się opłaca, jak lecę po fraga i zabiję, no to to wtedy tak, flash mi się przyda. I się opłaca po prostu to zużyć. Dobra. trzy v jeden. Dobra. Yy, sześć jeden jestem, okej, całkiem. W sumie największy team. A Akali też spoko całkiem gram. A ty, a ty jak...
O kurwa, Akali idzie.
A ty miedziany jak tam? zero dwa cztery, yeah. Wow! jeden dwa cztery.
siedemdziesiąt H P, trzydzieści tej many.
<laughs> No. Hardcore. Znaczy nie. A co, ona się na tobie sfokusowała, czy co? Ale kogo?
No!
No.
Ja ogólnie chciałem zrobić reda, ale coś mi kurwa nie wyszło.
<laughs> No, a w sumie red ci się nie przyda, bardziej blue. Jak ty A P Teemo.
Ostrożnie.
Więc slow to tak nie jest bardzo red dla mnie. A nie, dla Eza A D carry bardziej się przyda. No chodź tu, Brand. Nie, dobra. Nie mam ulti, to nie będę się tam pchał, jakbym miał, to bym go tam sklepał.
<coughs> O kurwa.
A ten Brand nie ogarnia skillshotów. Kurde.
Kata siada już.
Zaraz ulti będę miał, zaraz wbiję tego Branda. No chodź tutaj. Ej, Shen tam jest. Poczekam chwilę, bo chcę go tutaj zabić. To moment.
Czekaj, ja też idę. Tu się kurwa gdzieś kata biega.
Znam swoje rozkazy.
Dobra, nie, już uciekał.
Ten Brand. Ten Brand siądzie.
Grzyb?
Gdzie ty tam masz grzyb porozstawione?
No nie. Czekaj, możliwe, że będzie grzyb jakiś. Czekaj. Nie, nie będzie, będzie. Nie, nie będzie.
Kurde, nie. Kurczę, a już się zbierałem, żeby na niego skoczyć i tak ładnie zestylować. A, ale dobry plan miałem. No komka ta, o, ała, a mnie wpierdoliła.
Nie, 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 proszę. Uciekam stąd. Padnę. Lejecie się tam? Wow, ej, ale jak się lejecie, to wymówcie. Garen padnie? Tak. Dobra, uciekamy stąd.
Nie popełnij błędu.
No i w sumie nas tu pozabijają. Dobra. Nie padła, pomogłem jej, jest dobrze. No, w sumie jakby teraz tą włócznią trafiła. Don't focus Shen.
Don't, tak? Kurwa, don't.
No. No, znaczy w sumie ja go nie, sfosuk- nie sfokusowałem, bo po prostu był najbliżej.
Klawiatura mi nie działa.
No dobra, okej. Co ja tam mogę? Ej, nie, nie lecę w damage, nie opłaca mi się. A kto tam u nich? Mm. Nawet resistów żadnych nie opłaca się kupować. W sumie tu nic nie opłaca się kupować. Dobra, to ja polecę pod takiego tanka, Randuina sobie zbuduję po prostu. A obawiam się, że mid będzie spuszowany teraz. Nie, znaczy mi się wydaje, że to jeszcze surrender nie będzie, bo oni jeszcze jakieś, jakieś, jakieś tam szanse mają, ale...
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, pierwszy turet poszedł. No i trzy, dobra. No chodź tu, Brand. Ten Olaf w sumie tak naprawdę tylko gra. Bo inni to tak, no... Ten Brand jest zero cztery. Jest strasznie papierowy. Wow, nie zabiłem go ultem, nie zdążyłem.
Akali jest pięć zero cztery. Ej, dostałem jakąś asystę za grzyba.
Wow, a ja, ucie ja uciekłem, bo ja tutaj ten, praktycznie bym padł. No, no, no bym padł po prostu i nic bym nie zrobił więcej, nie?
Tak. Sto.
Wal walnąłem trzy ulty. Walnąłem trzy ulty i żaden nie trafił, bo nie zdążyłem po prostu, nawet. Ale do samo jest okej jest. No, w sumie ja nie mam po co pancerza budować, no ale... Dobra, trudno już, jak buduję, to buduję. Później plemionkę sobie po prostu zbuduję, bo tu nie ma nikogo, kto mi robił taki duży damage. Olaf ma true damage, więc to nic mi nie da, że zbuduję sobie jakiś pancerz.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, okej, turet pusznięty. Wow, brawo Olaf.
Dominacja.
A ta...
Co za kurwa ty?
Ale ta Akali ładnie gra. Ogólnie. No, ale Akali strasznie mocna jest, bo ten burst, a ona jeszcze ma trzy, trzy ładunki na ulcie może mieć, to jest strasznie mocne. No takie wkurzające jednocześnie. Dobra, lecę tam już. Się tam chcą lać? Może tutaj podejdę? Nie, dobra, w sumie nic tu nie zrobię. Przyszedłem, wszyscy się cofają, wow.
Nie lubią cię.
No, możliwe. A ja ten Brand tu idzie.
Robicie ich, robicie, robicie!
No, wiem, wiem, spokojnie. Wow, surrender. Ale G G, okej.
Dzwoń do Janka.
Dobrze, zaraz.
Napisz, żeby hono- honorowali wszyscy, bo on challengera.
Spokojnie, dobra. A więc tak, to był czwarty odcinek z serii League of Legends. W tym odcinku zagrałem sobie z Miedzianym pod nickiem Proteziak Rudy. Możesz się pożegnać.
Cześć.
Cześć. Dobra, ja też wam mówię cześć, na razie, cześć. Żegnamy się.
Zapraszam do subowania tego fiuta.
<laughs> Tak, ja też chcę. Dobra, poproszę. Komentowanie, subowanie, wiecie, o co chodzi. Dobra, na razie, cześć.